No, siemanko, siemanko.
Dzień dobry.
To jest Maricar, ja jestem Maciek.
Oj, no, witajcie na kanale.
Bez spiny. A to jest Antek.
Say siema.
Siema. <laughs> Więc jak widać, jesteśmy u dentysty, bo w sumie nie byliśmy.
Anton, behave.
No, chyba ja byłem przed pandemią ostatni raz. Maricar była jakoś po, ale tylko wyrwać. Także no, sprawdzenie, czyszczenie, może jakieś plombowanko. Popytamy, Antek, uważaj.
Anton, behave.
Popytamy się o ceny przy okazji, tak żebyście mieli też jakieś pojęcie, jak, jak to tutaj wygląda, jakie są ceny.
Sembe.
Akurat w tym gabinecie Maricar miała taki, jak się poznaliśmy, wiecie, jak się poznaliśmy, yy, no i zaczęliśmy być razem, to, to ją zabrałem na, na przegląd i remont uzębienia. How many visits you have here? One or more?
Once.
Once? At, at once they do everything?
Yeah, cleaning and filling.
Także jej parę zębów wtedy właśnie za, zaplombowali.
I was, they couldn't do the extraction that time because I was pregnant.
A, okej.
I was pregnant, so it was only cleaning and then filling.
No, zaplombowali jej wtedy parę zębów i no jest okej, nie miała problemów, także wróciliśmy po prostu do tego samego y, gabinetu i ja wtedy miałem, ja wtedy miałem przegląd zrobiony, ale też było wszystko okej, nie no.
Don't behave, huh?
Ja sobie akurat zrobiłem zęby przed wylotem z Polski. Pięć lat temu zrobiłem też takie generalne sprawdzenie i wszystko mi poplombowali, co było do zrobienia.
Sponge. Um, that is burger.
Także od tego czasu odpukać. No zobaczymy, nie? Bo tak trochę czuję dyskomfort w jednym zębie, może coś tam się dzieje, dlatego też yy, ta wizyta w gabinecie.
SpongeBob.
No słuchajcie, to rwanie kosztuje od osiemset do dwóch tysięcy peso, chyba że wyrywacie zęby mądrości, no to to jest tam już jakaś operacja. Nacinają dziąsła. eight thousand to fifteen, nie? osiem do piętnastu tysięcy peso. No to osiem tysięcy peso za leczenie kanałowe. E, proteza kosztuje tysiąc pięćset peso za ząb, jeśli jest plastikowa, a jakaś lepsza proteza osiemnaście tysięcy. It's the dentures eighteen thousand.
Yeah, the zirconium.
Up and, and down. And eighteen down, nie?
Yeah.
osiemnaście tysięcy góra, osiemnaście tysięcy dół, jeśli jest cy-, cyrkonium?
It is not per piece. Zirconia. It's not per piece, per arch.
Cyrkonium. Yeah, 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 okay, okay, okay.
But if it's half only, sir, nine thousand.
Uh-huh. Ah, okay, like kinda one side.
Yeah, if one side, nine thousand.
Nie dotykaj, nie dotykaj. Zęby, tak. Oh. Aha. Okay, so what about braces?
Yeah.
How much?
Uh, sixty thousand.
sixty?
Yeah, for the monthly visits.
Okay.
And for the other ones, uh, uh, self-ligating is ninety thousand.
ninety thousand? Self-ligating? Okay.
You can visit only three months after or six months, one year.
Okay, I didn't know braces are so expensive. <laughs>
Yeah.
Okay, okay. What about crown?
The crown is, if it's, it has three different types. The plastic crown is four thousand five hundred each. Yeah. Next one is I M A, fifteen thousand.
fifteen.
And the zirconia, eighteen thousand per tooth.
eighteen. No słuchajcie, właśnie się tu dopytałem, bo ja zapłaciłem na przykład za czyszczenie tysiąc pięćset, a Maricar dziewięćset. No i pani mi powiedziała, że po prostu przy mnie było więcej roboty z czyszczeniem. A za plombę ja zapłaciłem dziewięćset, a Maricar za jedną plombę tysiąc, no czyli też teoretycznie ona miała większy ubytek, powiedzmy, nie? Coś takiego. No dobra. Ale załatwione, nasza randka u dentysty dobiega końca. Także w sumie zapłaciłem cztery tysiące trzysta peso za, yy, za nas razem.
Nice car.
Which one? No słuchajcie, a ten salon, pod którym zaparkowaliśmy samochód na, w innej ulicy, to jest, należy do męża tej dentystki, także osobne mają gabinety po prostu i...
What cabinet?
Sorry, gabinet, we call this dental cabinet, you know, like a... No i wiecie, no okej, ja uważam, że Filipińczycy są bardzo manualnie uzdolnieni, także mm, dentysta no też musi być w jakimś sensie uzdolniony manualnie, żeby, <clears throat> żeby to wszystko fajnie zrobić, wyczyścić dokładnie. Przy okazji wam czegoś nie, nie uszkodzić i, i według mnie jest okej. No Maricar miała dawniej... How many holes you have? Like eight before you made? I think it was like eight.
It wasn't eight, I don't know, but very small.
Six or eight. Miała, y, wiecie, w dwa tysiące dziewiętnastym byliśmy u tej dentystki i miała sześć albo osiem ubytków.
You know how much I pay before?
How much?
eight K that time.
Tak, i zapłaciłem osiem tysięcy peso wtedy za wizytę. No a dzisiaj, yy, dzisiaj zapłaciliśmy za nią tylko tysiąc dziewięćset, no jeden tam, jeden ubytek. Nawet miała nie ubytek, tylko coś, nie wiem, coś chyba z dziąsłem. Przez nadmierne szczotkowanie podniosła sobie dziąsło i, i ona jej tam po prostu coś, gum, coś jej tam za, zatkała, żeby, żeby to się nie pogorszyło.
Johnson, what is Johnson?
No tak, takie, tak nam tłumaczyła.
Now I feel better.
Ale macie ceny, możemy porównać z Polską, możecie mi napisać w komentarzach, jak to w Polsce teraz wygląda, bo myślę, że chyba podobne są ceny, no ale napiszcie, no też zależy w Polsce, wiadomo, to zależy od dentysty, nie? Są pewnie duże rozbieżności finansowe. Dobra, dzięki za oglądanie, idziemy na obiad, bo jesteśmy głodni.
Głodna.
Znaczy Maricar jest głodna, ja to tak jeszcze średnio.
Dziękuję za oglądanie. See you in the eatery.
Także siema, siema. <laughs>